Rodzina Rabatków. W wersji polskiej występują Anna Apostolakis, Joanna Pach, Marta Gajko, Joanna Węgrzynowska, Katarzyna Łaska, Agnieszka Kunikowska, Hanna Kinderkis, Elżbieta Gertner, Janusz Wituch i inni. Księżycowy kamień.
O, to zdjęcie zostało zrobione w noc spadających gwiazd. Były ich tysiące. Magiczny widok.
Były bardzo ładne.
Tak, błyszczały jak brylanty.
Podziwialiśmy je całą noc. Spaliśmy na dworze.
A to co?
Och, to księżyc, tatusiu. Wiem, bo taki sam jest na mojej piżamce. Prawda, tato?
<laughs> Tak, masz rację.
Jestem jedynym królikiem w historii, który chodził po księżycu.
A?
<laughs> Ale wymyśliłeś! Naprawdę po nim chodziłem. W zeszłym roku. Zaraz wam udowodnię. Była wtedy u nas Paula. I co? Przypomnieliście sobie? Ach.
Na zagon marchewek. Od trzech dni nie wychodzisz z warsztatu, bratku.
Zależy mi na tym, żeby skończyć tę rakietę przed przyjazdem Pauli. Wiesz, tato, że nie widziałem jej już od roku? To bardzo długo.
Zakochanym czas się dłuży.
<laughs> Mój nowy wynalazek zrobi na niej wrażenie. Ona też czytała kosmiczne opowiadania Saradina. Kiedy zobaczy, że zbudowałem rakietę, będzie oczarowana. Pomoże mi przy pracach wykończeniowych. Uwielbia to.
Paula! Paula przyjechała!
<laughs>
Cześć, jak się cieszymy!
Paula! Paulo!
Bratku!
Jak miło cię znowu widzieć. Hmm.
Bratku, to jest Norbert, mój przyrodni brat. Mama wyszła za jego tatę, mieszkamy razem.
Cześć, bratku. Dużo o tobie słyszałem. Cieszę się, że wreszcie mogę cię poznać.
Na cześć naszych gości, hip, hip, hurra!
Hurra! Tak, hurra. Ja też się bardzo cieszę.
Ciastka są pyszne, pani Cynio. Dziękuję. Ej! Gdzie jest Paula?
Mm. Mm. Szczęściarzu, masz te pyszności na co dzień. Tak się cieszę, że znowu jestem na Borówkowym Wzgórzu.
Nie jest ci trochę chłodno? Może chodźmy do domu, poszukam jakiegoś ciepłego swetra.
Proszę, Paulo. Włóż go, był w mojej torbie.
O, świetnie, dziękuję ci.
Bratku, słyszałem, że lubisz konstruować różne urządzenia.
Mm. Mm. <clears throat> Tak, zbudowałem kilka ciekawych maszyn. Teraz pracuję nad katapultowym statkiem rakietowym, który doleci aż na Księżyc.
Tak jak rakieta Saradina? Mówisz poważnie? Rety, bratku, jesteś naprawdę niesamowity.
Buduję go z myślą o tobie, Paulo, bo wiesz...
Nie polecisz na księżyc, to niemożliwe. Króliki nie podróżują tak daleko.
Co ty powiesz? A w ogóle pytałem cię o zdanie?
Oczywiście bratek wcale nie chce polecieć na księżyc. Ta rakieta to tylko prototyp. Mam rację, synu?
I co wyszło na moje? Paulo, dochodzi piąta, czas wracać do domu.
Muszę już iść. Pomogę mamie rozpakować bagaże. Może jutro wybierzemy się na jeżyny. Pamiętasz, jak w zeszłym roku się nimi objadaliśmy?
<laughs> Pewnie, że pamiętam. Brzuch bolał mnie przez cztery dni.
Jesteśmy umówieni. Norbert i ja przyjdziemy o ósmej.
A? Norbert? A, a, a czy on musi iść z nami?
No jasne. Nie ma tu jeszcze żadnych znajomych. Nie chcę, żeby siedział sam w domu. Na razie.
Do jutra.
Och, patrz, ile ich tu jest.
Daj, poniosę koszyk.
A.
Pogoda niedługo się zepsuje. Kiedy żaby skaczą, na pewno będzie lać.
Ach.
Bratku, biedronka usiadła mi na palcu, będę miał szczęście.
Och, jaka ona ładna.
Haha, głupstwa opowiadasz. Owady nie przynoszą szczęścia.
O. O. Ej, czemu to zrobiłeś?
Chodźmy tędy. Pani Cynia mówiła, że tam rosną najlepsze jeżyny.
Ja nigdzie nie idę. Muszę się zająć moją rakietą. Pomożesz mi, Paulo?
Nie, nie. Wolę iść z Norbertem. Zobaczymy się jutro, dobrze?
Jak chcesz. Tylko się nie zgubcie. W lesie jest mnóstwo owadów, które przynoszą pecha. <laughs> Koń by się uśmiał.
Czy on zawsze taki jest?
Dostaniesz za swoje, Różyczko.
Hmm?
Przed snem trzeba się wykąpać.
O! Mm. O! Mam mokrą piżamę. Co ty sobie wyobrażasz?
A. Ej!
Hmm?
Nie szoruj tak mocno, zęby mnie bolą.
<laughs> Bratek szoruje, jakby czyścił zardzewiały kran. <laughs>
Widzę, że nie jestem tu mile widziany. Radźcie sobie sami. Ja idę poczytać. Dobranoc.
Dobranoc? A kto mi pomoże?
Ja ci umyję zęby. Przyniosłam ci twoje okulary. Bez nich nie możesz czytać, bratku.
Połóż je na szafce. Dobranoc.